Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak i dzisiaj zapraszam Was na recenzję wody perfumowanej od Giorgio Armaniego Si Passione Intense, czyli tak, pasja i wersji Intense. Ja specjalnie dzisiaj jednak do Si Passione też wykreowałam swój ubiór. Słuchajcie, woda w klasycznej wersji Si Passione nie spodobała mi się. Była według mnie taka zrobiona na szybko. Nie wiem, poczułam taką magię, jak zobaczyłam oczywiście to, że będzie to czerwony flakon Si Passione, Si klasyczne, Si wersji Flori, czy klasyczna Intense. Przepiękne zapachy. I tutaj pomyślałam, wow, tu będzie seks, tu będzie wibracja, tu będzie po prostu tyle się działo w klasycznej Passione. Było tak wręcz nudno, nie do końca dla mnie. Nie mam nawet tej butelki w swojej kolekcji i nie tęsknię. Ale sprawdzałam, testowałam, nie jest to wersja dla mnie. Kiedy poczułam pierwszy raz Si Passione Intense, poczułam to na kimś, ten zapach i mnie urzekł. Urzekł mnie dlatego, że tutaj jest taka czarna porzeczka, którą lubię. Taka zadziorna, taka troszeczkę właśnie z Armaniego Code i taka troszkę z Si EDP Intense. Czyli taką, którą lubię, taka soczysta. Czarna porzeczka, w tle jaśmin, a potem już się robi baza. I baza jest lekko podobna składnikami do klasycznej Si, ale jednocześnie odbiega od klasyki. Tak naprawdę myślę, że to jest zapach z zupełnie innej rodziny. Chociaż mamy też tuberozę, mamy też jaśmin, mamy tutaj w składzie róże, mamy cedr, mamy paczulę, piżmo, mamy też wanilię, naturalną wanilię. Powiem Wam, że ta madagaskarska wanilia jest naturalna w tym zapachu. Jest to zapach czysty, szlachetny, bardziej wyniosły niż klasyczny Si Passione. Myślę, że skoncentrowany może też, ale myślę, że taki czystszy, w czystszej wersji, mniej chemiczny, mniej plastikowy i czystszy. W ogóle cała koncepcja Si Passione to jest tak, ja jestem gotowa na pasję, gotowa na przeżywanie życia na nowo. Nie wiem, czy wiecie, dzisiaj jest Dzień Kobiet, <laughs> na pewno wiecie. Chciałabym Wam przy okazji tego dnia życzyć mnóstwo szczęścia, mnóstwo spełnienia i życia w harmonii z samym sobą. Życie w szczęściu i w takiej harmonii gwarantuje nam tylko życie z pasją. Jeśli odkryjecie w sobie pasję, to tą pasję trzeba celebrować. Nie trzeba jej tam gdzieś schować w kąt i tak naprawdę o niej zapomnieć, od czasu do czasu ewentualnie książkę przeczytać. Pasja jest nam bardzo potrzebna. Pasja stanowi taką część naszej tożsamości, którą tak naprawdę powinniśmy bardziej traktować wynioślej. Nie powinniśmy jej odrzucać. Powinniśmy pozwolić naszemu życiu tak zejść na różne tory, żeby dać czasu na rozwijanie własnej pasji, bo pasja czyni nas szczęśliwszym. Życie bez pasji bardzo często prowadzi do depresji, bardzo często prowadzi do takich zachowań wprowadzających w uzależnienia, w brak samo zadowolenia z samego siebie. Myślę, że pasja jest nam dzisiaj w tych czasach tak potrzebna, dlatego tą pasję kreujmy sobie wszystkim kobietom, które mnie dzisiaj oglądają w tym cudownym dniu, jak każdym innym cudownym, ale Dniu Kobiet życzę pasji. Życzę, żeby tą pasję w sobie odnalazły, odkryły i ją celebrowały każdego dnia, codziennie. Ja tutaj dzisiaj stojąc przed Wami odkrywam swoją pasję. I tą pasję codziennie tutaj przed Wami odkrywam na nowo. Na nowo, tym bardziej, że dla mnie to jest coś nowego, stanie przed telefonem, gadanie <laughs> do obiektywu, ewentualnie pokazywanie swojej kolekcji, mówienie o perfumach, o perfumiarzach, o historii zapachowej, różnych takich niuansach, romansach, a o tym jeszcze będę dużo mówić. Także wydawało mi się to rok temu jeszcze niemożliwe, pół roku temu może kiedyś. Chwilę później pomyślałam, zrobiłam i działam. Jestem tutaj przed Wami, odkrywam sama siebie i dużo różnych rzeczy odłożyłam na bok, żeby był na to czas. A dzisiaj jest ten czas. Idźcie z wiatrem, nie pod wiatr. Rozłóżcie wszystkie żagle tak, aby ten wiatr Wam w te żagle wiał. I proszę Wam, pozwólcie sobie tak naprawdę tą pasję w sobie zagnieździć. I tego Wam z całego serca życzę. I dziękuję ślicznie za to, że mnie subskrybujecie. Jest mi niezmiernie miło i mam nadzieję, że samą pozytywną energię Wam po prostu przerzucam, bo o to mi tylko i wyłącznie chodzi. Żadnych smutasów, żadnych tak naprawdę niuansów złych i smutków. Tylko Si Passione Intense. <laughs> Bardzo fajny zapach, fajna trwałość, polecam, bo na mojej skórze trzyma się od rana do wieczora. Pomimo tego, że wrócę z pracy, jeszcze kilka rzeczy po drodze porabiam. Jest to zapach, który się na mojej skórze trzyma do 12 godzin. Może projekcji nie ma za dużej, za takiej wyniosłej, ale jest taki bliskoskórny, ja to lubię. Nie czuję go niestety cały dzień i ja nigdy nie czuję zapachów cały dzień sama na sobie i zazdroszczę osobom, które to mają, dlatego że ja sobie nawet nie wyobrażam, jak można czuć cały dzień zapach. Ja z zapachem wychodzę i zapach cały czas mam w głowie, że ja go dzisiaj na sobie noszę. Jak go chcę sobie przypomnieć, zawsze mam go na nadgarstku.
I wystarczy mi się przenieść, po prostu odpocząć. Dwa wdechy, dwa wdechy, jestem uniesiona. I to mi wystarczy, no trudno, nie mam takiego samowystarczalnego zmysłu powonienia, żeby cały dzień, 12 godzin go ze sobą zabierać wszędzie i go nosić. Może to z tego względu, że mam takie bardzo dużo różnych przygód z zapachami i cały czas ten mój zapach musi nowości poznawać i inne rzeczy porównywać. Ale i tak mi z tym dobrze. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Życzę Wam wspaniałego wieczoru, otwarcia fajnej butelki, dobrej butelki Prosecco i samych uścisków dobrych, miłych serc. Miłości Wam życzę. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia kolejnym razem.